Cześć, witam Was serdecznie na kanale Stamper Channel i dzisiaj chciałem Wam przedstawić Wojtka Wychowańca. Cześć Wojciech.
Cześć, witaj.
E, Wojciech Wychowaniec, czyli The Presja. Czym zajmuje się The Presja?
E, projekt The Presja, pisane tak z angielska przez T H E, tak, projekt The Presja, e, tak nas można też znaleźć na Facebooku.
T, tak, tak.
Zajmujemy się profilaktyką antydepresyjną, e, czyli tak łatwiej mówiąc, um, uczymy ludzi, jak radzić sobie z takimi trudnościami dnia dzisiejszego, z tą presją społeczną i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Zajmujemy się też, prowadzimy warsztaty z tego, akcje edukacyjne i finansujemy, współfinansujemy psychoterapię dla ludzi, którzy mają diagnozę depresji, ale nie stać ich na, a nie mogą czekać na przykład dwanaście czy dwadzieścia miesięcy na psychoterapię z N F Z, a nie stać ich na psychoterapię prywatną.
Mhm, mhm. Jasne. A powiedz, obsługujecie tutaj bardziej klientów biznesowych czy klientów indywidualnych? Wiem, że to tak
No to, jakby to, to są na pewno klienci i, i w sensie właściwie, be, właściwie beneficjenci indywidualni, ale mogę odpowiedzieć na to pytanie w taki sposób, że ci przedsiębiorcy, którzy wzięli na siebie bardzo dużą odpowiedzialność, pracując we własnej, jakby tworząc własną firmę, oni odczuwają bardzo dużo presji i to jakby są też jakąś grupą docelową, która, która odbiera nas i daje dobry feedback, że to są potrzebne dla nich informacje.
indywidualnie, ale prowadzący biznes, czy raczej... Mhm. Mhm. A jak długo już prowadzicie?
Właściwie zaczęliśmy w, w lockdownie, czyli to jest tutaj dopiero pierwszy rok naszej działalności. Założyliśmy fundację, fundacja się nazywa Z Wyboru i takim projektem podstawowym, naszym głównym sztandarowym jest projekt The Presja.
Mhm. A skąd pomysł na taki projekt właśnie i to jeszcze akurat w takich czasach?
No może z czasów trochę.
Z czasów, tak?
Na pewno z naszych własnych doświadczeń jako przedsiębiorców. W duż, jakby sami odczuwaliśmy bardzo dużo presji prowadząc biznes, robiąc bardzo dużo rzeczy jakby na świeczniku, też na własną odpowiedzialność i zobaczyliśmy, że jest, to, są to czasy, w których ludzie często sami sobie nie radzą i potrzebują wsparcia i chcieliśmy to wsparcie im zapewnić.
Mhm. Mhm. Jasne. To w takim razie, a co było wcześniej? Bo jak gdyby, żebyśmy poznali trochę Wojciecha, to co Wojciech jak gdyby robił wcześniej?
Tak. Ja życiowo najbardziej na początku zajmowałem się szkoleniami, czyli byłem trenerem, byłem, jestem, no byłem naj, najdłużej trenerem biznesu, trenerem kompetencji społecznych, prowadziliśmy szkolenia z zarządzania, z komunikacji.
Mhm.
Natomiast przez ostatnie pięć lat prowadziłem firmę inwestycyjną, zajmującą się inwestycjami w nieruchomości.
Mhm. A z, m, czyli jak gdyby inwestycje w nieruchomości i trener szkoleniowiec.
Mhm.
Czy powiedz mi, takie jak gdyby z da-, jeszcze z dawniejszych czasów, to tak tym chciałeś być, czy jak gdyby tak los po-, pokierował?
Mhm. Tak.
Bo tutaj nasz kanał, mówiąc wprost, pokazuje jak gdyby rady dla biznesu w kowidzie, ale też pokazuje sylwetkę, bo mamy adeptów przed, przed naszymi ekranami pewnie, którzy startują w biznesie w tych również ciężkich czasach, a takich, którzy też być może pracują w korpo i tak zastanawiają się nad swoim biznesem, więc, więc dlatego tak jak gdyby będę pytał troszeczkę właśnie e, Twoje ukierunkowania.
Tak. Tak. Tak.
Czy zawsze jak gdyby za Tobą szły właśnie takie, takie, takie profesje, czy, czy wcześniej, jak to się mówi, myślałeś, że zupełnie inaczej się los potoczy?
Mhm. A jak prowadziłem szkolenia, to trochę widziałem siebie jako nauczyciela, takiego przekazującego wiedzę i nie widziałem się jako przedsiębiorcę, ale problem polega na tym, że zacząłem uczyć zarządzania i mi się spodobało <laughs> i chciałem sam zobaczyć, czy to jest też takie wykonalne w praktyce.
Mhm.
I właściwie fundacja jest tylko trochę kolejną odsłoną, taką trochę bardziej nastawioną społecznie, ale też prowadzoną zgodnie z tymi wszystkimi zasadami, jak powinno się prowadzić, przedsiębrać jakiś, jakąś aktywność.
Mhm. Mhm. No właśnie, miałem właśnie pytać, czy łatwiej prowadzi się fundację, czy łatwiej właśnie prowadzić jednak, no mówiąc wprost, firmę czy spółkę?
Tak. Mhm. To zależy, jakie kto ma cele. Ja po prostu w związku z tym, że moje cele się pozmieniały, to troszkę nieadekwatne do moich celów było prowadzenie spółki, dlatego zacząłem prowadzić fundację, ale właściwie procesy są te same, można powiedzieć, czy bardzo podobne do siebie.
Mhm. No właśnie, to teraz właśnie, skoro zmieniły się cele i teraz wiemy, że ten, że prowadzisz fundację, to tak zapytam, no, z jakimi ciężkimi przypadkami, bo może to będzie tak najbardziej jak gdyby obrazujące pytanie, jakie ciężkie przypadki pojawiają się u Ciebie?
Tak. Tak. Mm. Ja nie wiem, czy one są ciężkie, bo my, sam, ja sam nie zajmuję się, jak nie jestem psychiatr, nie jestem psychiatrą czy, czy psychoterapeutą, jestem w, w trakcie szkolenia, natomiast nie zajmuję się tym, więc nie wiem dokładnie, co ci ludzie przeżywają na przykład, czy z jak, jaką konkretnie sprawą się zgłaszają, ale takie bardzo poruszające, poruszające jest ilość tych osób.
Terapią, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
I my dopiero zaczęliśmy, a nasz, nasz, nasz fanpage na Facebooku ma ponad siedem tysięcy obserwujących.
Mhm.
Po prostu jest wielka potrzeba społeczna, żeby tą wiedzę o depresji zdobywać i bardzo dużo ludzi, jak powstał taki, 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 taki fanpage, to szuka tam pomocy i piszą z Rzeszowa, z nadmorza, ze Szkocji, z Irlandii, też Polacy, którzy wyjechali za granicę, pytają, jak, jak zacząć, jak zacząć pomagać sobie.
Mhm. No właśnie, no bo co trzeba w sobie zdiagnozować, żeby no, stwierdzić, że jednak jest problem, tak?
Mhm. To jest super pytanie. Co trzeba zdiagnozować, żeby stwierdzić, że jest problem?
No.
No ja bym po- powiedział, że zaryzykowałem takie stwierdzenie, że albo gniew, albo smutek.
Mhm. Okej.
Bo to są emocje, które my mamy za negatywne, a one mają po prostu swoją rolę.
Mhm.
I tą rolą na przykład smutku jest to, żeby, że smutek mówi nam, że Coś chcemy, a nie możemy tego mieć, albo coś utraciliśmy, albo gniew, że ktoś nam coś zabiera.
Mhm.
I jeżeli ta emocja towarzyszy nam dłużej, tak, czyli nie tak, że o, coś się wydarzyło i teraz, tylko ona towarzyszy nam, to zadajemy sobie często, czy można sobie wtedy zadać pytanie, czy, czy ja potrzebuję pomocy zewnętrznej jakiejś?
Mhm, mhm. Okej, bo zaczynam diagnozować u siebie parę rzeczy, jak powiem, <laughs> ale, ale jakby sam mówisz, że fanpage jest taki duży, więc pewnie każdy, każdy w so-, sobie znajdzie gdzieś, jak to się mówi, e, swoją słabość.
Mm. No, <laughs> tak. Tak.
Ale mm, zapytam, no bo teraz jak gdyby okej, jak ktoś już zdiagnozował, przyszedł po pomoc, tak, to jak gdyby też stwierdził, że nie jesteś, nie jesteś psy-, psychoterapeutą, ani terapii nie prowadzisz, więc tutaj edukujesz, tak?
Mhm. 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 Tak.
Ale ta edukacja polega na tym, że no, mówiąc wprost, wejście w garść i tak to trzeba zrobić, czy raczej to jest jak gdyby jakiś rzeczywiście cykl szkoleniowy, cykl spotkań, który, które trzeba po prostu przyjść, odbyć online czy na miejscu?
Mm. Mhm.
Jak to wygląda w praktyce?
E, to tak. E, w-, właściwie te nasze mm, takie mm, akcje edukacyjne, one mają być, jakby, mają do, dotrzeć do dużej ilości ludzi i być może te takie na przykład małe informacje, małe teksty, małe grafiki będą inspirujące dla kogoś, e, żeby właśnie coś w swoim życiu zmienić.
Mhm. Mhm.
Czasem to jest za mało. E, zapraszamy e, ludzi na warsztaty. No obecnie nie, już nie, nie możemy kopać się z koniem, te warsztaty będą online po prostu.
Tak. Mhm.
E, I w ramach warsztatów ludzie otrzymują wiedzę na przykład, czym jest depresja, czym nie jest, jakie są, jak, jak żyć profilak-, jakby poprawnie profilaktycznie, żeby zmniejszyć ryzyko zachorowania na depresję. A jeżeli ktoś u siebie diagnozuje jakiś problem, no diagnozuje to jest złe słowo, bo diagnozuje to psychiatra. Natomiast jeżeli widzi jakiś problem, to my go po prostu kierujemy do odpowiednich specjalistów.
Mhm.
I najczęściej to są ludzie, którzy mogą sobie pozwolić na to, żeby zapłacić samodzielnie za terapię, a jeżeli nie mogą, no to dołączamy ich do tego programu wsparcia, finansowania im tej terapii.
Jasne, a, a zwykle jak gdyby takie, mówiąc wprost, pracę nad sobą, tak, czyli pracę jak gdyby albo to, ten produkt, który wy oferujecie, żeby e, zdiagnozować, to znowu ciężkie pytanie, ale ono się często na nas pojawia, ale żeby ten, ta osoba po prostu zauważyła ten e, i zobaczyła tą drogę, z której, jaką powinna wyjść, to ta wyjście z tego problemu to zwykle jest farmakologicznie, czy to mówimy tutaj o sposobach takich e, zmiany, nie wiem, mentalności, zmiany podejścia do pewnego problemu, czy do, do pewnego sposobu zachowania.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
Na, tak trochę jakbyś o tym opowiedział.
Farmakologią i farmakoterapią zajmują się psychiatrzy.
Mhm.
My właściwie w fundacji jakby nie odsyłamy do psychi- odsyłamy do psychiatrów, to znaczy mówimy, gdzie szukać pomocy, ale my skupiamy się na psychoterapii, ponieważ farmakologia bardzo często pozwala, wiesz, podnieść się komuś w takim momencie, jak jest naprawdę bardzo ciężko, ale to te leki nie zwalczą przyczyn.
Mhm.
Tych, te przyczyny, tych przyczyn się szuka głęboko w sobie, w przeszłości i to szuka tego psychoterapeuta.
Mhm.
E, więc ym, A, a, a w ogóle wiele przypadków, żeby sobie, w wielu przypadkach można sobie pomóc w ogóle bez użycia e, farmakologii, chyba że mówimy o takiej ciężkiej klinicznej depresji, to wtedy może być to niewykonalne, ale w wielu przypadkach po prostu możemy zmienić, ty to powiedziałeś, taką mentalność, a ja bym to powiedział sposób przeżywania świata, prawda?
Mhm.
Czyli rodzice nam coś dali, rodziny, te systemy, z których wyszliśmy, ta przeszłość, to co przez pokolenia w naszych rodzinach się dzieje i być może my musimy tylko spojrzeć na życie z innej perspektywy i do tego jest też psychoterapeuta.
Mhm. Mhm, mhm. Okej, no właśnie, bo ten, bo zapewne nie wiem, czy, czy w większości naszych oglądających, ale, ale dla mnie też czasami obraz takiej osoby, która ma depresję, no to ona się już jak gdyby chyba jak gdyby wyświetla, kiedy ten, kiedy to już jest naprawdę tragiczny przypadek, kiedy dokładnie, tak, nie wychodzi, tak.
Leży w łóżku pod kołdrą, w ogóle nie przyjmuje jedzenia, tak.
E, czy w ogóle już jak gdyby jeszcze inne używki, które, ten, które powodują jak gdyby e, to, że człowiek zauważa, że jest problem.
Tak, tak.
Czyli wcale nie musi być takiej, jak to się mówi, e, drastycznej sytuacji, żeby ta osoba jak gdyby do Was się mogła zwrócić o, o, o pomoc, tak?
Mhm. Tak, jak powiem Ci, jest takie bardzo ładne stwierdzenie, którego nasza fundacyjna psychoterapeutka Marta Radzik używa. Ona mówi, że trzeba zadać pytanie sobie, co jeszcze musi się stać, żebym chciał sobie pomóc. Czy to, że na przykład mam sporadycznie bezsenność, albo budzę się na przykład czwarta, piąta rano raz w tygodniu, czy po prostu raz na jakiś czas, to jest wystarczający powód, żeby iść szukać pomocy, czy muszę doprowadzić się do poziomu tego, że to będzie codziennie i jeszcze będę się usypiał trzema piwami dziennie, no i to w ogóle już jest nowy problem, prawda?
Mhm.
Co, co jeszcze trzeba, co jeszcze musi się stać, żebym chciał sobie pomóc?
Okej.
To jest też bardzo fajne pytanie.
Mhm. Czyli tych wątków może tu być bardzo dużo, tak? A zdarzyło się na przykład, że ktoś przyszedł, bo mówił, okej, słuchaj, no tutaj u siebie widzę takie, takie problemy albo zaczątki problemów, tak, że mogłeś go poklepać i powiedzieć, ty jesteś akurat zdrowy, możesz iść, <laughs> czy raczej każdy gdzieś tam powinien nad sobą pracować i u każdego jak gdyby można taką profilaktykę stosować.
Um. Hmm. To jest też bardzo dobre pytanie. Tak mi się wydaje, że znaczy profilaktyka na pewno stosować u każdego, czy to chorego, czy zdrowego, zaburzonego, niezaburzonego, bo kwestie profilaktyczne to są kwestie diety, ruchu, relacji, zdro- budowania zdrowych relacji, unikania relacji toksycznych, nie wiem, kwestie związane właśnie z higieną snu, no tego jest bardzo dużo.
Mhm.
I to jakby to, to powinno być takie obowiązkowe dla wszystkich. My też chcemy, mamy taki cel, Think Big, że chcemy dotrzeć z warsztatami do wszystkich Polaków, żeby każdy to, tą wiedzę miał.
Mhm. Mhm.
Natomiast potem na przykład na terapię przychodzą często, czy przychodzą ludzie zdrowi, którzy mówią coś takiego: chciałbym
Mhm.
poprawić jakość swojego życia, albo chciałbym wiedzieć, dlaczego reaguję na takie sytuacje tak, a nie inaczej. Czyli na przykład jest sytuacja, że mamy COVID, mieliśmy lockdown, prawda?
Mhm. Mhm.
I niektórzy z nas przepłynęli jak przez takie spokojne jeziorko, a niektórzy z nas mieli wielki problem z tym, że ich wolność jest ograniczona, do, że nie mogą wyjść do sklepu, że i to były problemy natury takiej, może, może kwestia, wiesz, właśnie tego takiego ograniczenia wolności, czy że zawsze mogliśmy, a dzisiaj nie możemy.
Tak. To chyba jestem ja.
No i, i nie wiem, dlaczego tak reaguję, więc mogę dotrzeć do tego, do mm, przyczyn tego, na przykład z psychoterapeutą.
Tak. Mhm, mhm, okej. A bo my mówimy, wspominasz tu już y, o tych warsztatach. Ten warsztat to, on, to jest, nie wiem, jednorazowe spotkanie, czy to jest...
Tak. Jednorazowe, jednodniowe. Dotychczas to, to był warsztat, który trwał siedem osiem godzin.
Mhm.
Online będzie musiał być krótszy, ale postaramy się to spigułkować tak, żeby było jak najbardziej dostępne.
Mhm, mhm.
I dzięki temu warsztatowi ludzie właśnie poznają te elementy profilaktyczne, które są dla nas super ważne, ale też tam są takie informacje właśnie czego, jak, jak obserwować ludzi, żeby zobaczyć, czy oni nie mają problemu z depresją, na przykład naszych bliskich, i co zrobić, jeżeli widzimy takie symptomy.
Mhm, mhm.
Bo chodzi o to, że my w Polsce, czy w ogóle, no jakby świadomość depresji jeszcze nie jest bardzo duża i na przykład często mówimy weź się w garść, jesteś leniem i tak dalej. My uczymy, że to nie tędy droga, bo, bo trzeba troszkę empatii i trzeba obserwować i ewentualnie ukierunkować tego bliskiego na pomoc.
Tak. Mhm. Okej. Okay. A no to zapytam właśnie teraz, bo mówisz jednodniowe szkolenie, ale to co, jednodniowe szkolenie i koniec? Znaczy jednodniowy warsztat, przepraszam, nie szkolenie, jednodniowe, no już można to nazwać poniekąd, jest to jakaś wiedza, więc e, szkolenie, ale to jest jeden raz i co dalej?
Tak. Tak. No i dalej jakby możesz albo szukać wsparcia indywidualnego, jeżeli czujesz, że jest Ci to potrzebne, albo na przykład pozwolić, też jest, tak się mówi też, że czasem musi się wydarzyć jeszcze coś, żeby wydarzyło się coś innego.
Mhm. Mhm.
Czyli na przykład być może jeszcze musisz poczekać, żeby zdecydować się na takie wsparcie w przyszłości, albo po prostu uznajesz, że fajnie tą wiedzę mieć, idziesz sobie dalej w świat, korzystasz sobie z tych narzędzi, które my daliśmy tam, takich na przykład jak można pracować nad myślami, które są niekonstruktywne i zmieniać je w konstruktywne.
Mhm. Mhm.
To jest też element warsztatów i być może to jest dla Ciebie wystarczające.
Mhm.
Ale nie ukrywam, że już dostajemy takie informacje halo, halo, a co z takimi bardziej szczegółowymi problemami, czyli właśnie męska depresja, w ogóle temat zupełnie nowy, prawda?
No.
Taki, bo też u mężczyzn bardzo często, no bardzo często, może się zdarzyć tak, że na przykład mężczyzna jako chłopiec nie miał prawa do wyrażania smutku w domu. Mówiło się beksa, nie płacz i tak dalej, więc on dzisiaj się złości, się gniewa i ukrywa ten smutek pod gniewem.
Mhm.
To może być na przykład taki rodzaj, no to, to jest jeden warsztat, który mógłby w przyszłości powstać. Cały temat depresji u nastolatków, no, który jest też coraz bardziej zaopiekowany, ale ciągle mało. A taki, który jest kompletnie niezaopiekowany, to na przykład psychoterapia czy wsparcie osób starszych, seniorów. Żyjemy coraz dłużej, te problemy nas spotykają, olbrzymia samotność, izolacja i tak dalej.
Mhm. Mhm.
No, być może będzie się to rozrastać.
Czyli tych warsztatów może być w wielu tematach możecie prowadzić.
Chyba nieskończona ilość ich może być właściwie.
Okej, okej. Nie, czyli jak gdyby, jakby mówiąc wprost, współpraca z Wami to nie, nie musi być jak gdyby właśnie ten jeden dzień spotkanie, tylko to, to jak gdyby można sobie potem te cykle układać, tak?
Tak. Tak, zaczynamy teraz współpracę też z firmami, czyli firmy zamawiają u nas warsztaty i albo udzielają za to jakieś darowizny fundacji, no albo też my prowadzimy, znaczy w sensie fundacja ma działalność gospodarczą, więc jakby kwestia rozliczenia jest tam nieistotna, natomiast jak robimy szkolenia, jak robimy szkolenia otwarte dla ludzi, one są zawsze bezpłatne.
Mhm. No właśnie to miałem zapytać właśnie, czy
Tak, one są zawsze bezpłatne. Jeżeli zamawia pracodawca, to jakby może, może nas wesprzeć.
co łaska, jak to mówią.
No tam mamy jakieś tam propozycje, czasem to jest barter, też nawiązujemy współpracę teraz z kolejnymi firmami na zasadzie takiej trochę barterowej, trochę na przykład korzystamy z ich marketingu i tak dalej. No także możliwości jest bardzo dużo.
Mhm.
No i tak jak zapowiedziałem, no już bardzo chcieliśmy uniknąć szkoleń online, bo to są tematy, to jest materia taka trochę wrażliwa, wrażliwa, żeby trzeba obserwować tą grupę, jak ona reaguje i tak dalej, ale no, albo robimy w wersji online, albo wcale, więc robimy w wersji online po prostu troszkę krótsze, być może potem będzie można dalej przyjść na szkolenia, jak już będą one możliwe.
Interakcja, tak. Mhm. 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 Jest, jest już data najbliższego? Możemy spokojnie e, mówić do widzów, jeśli, jeśli
Nie, nie, nie ma daty najbliższego e, otwartego, czyli mamy teraz szkolenia zaplanowane w firmach, e, czyli to warsztaty zamknięte, a jeżeli e, będą terminy otwartych, e, to pojawią się na naszej stronie na Facebooku.
otwartego. Jasne. A tutaj myślę, że jak ktoś z Państwa będzie chciał jak gdyby poznać ten termin, jak napisze w komentarzu pod tym filmem, to myślę, że Wojtek spokojnie odpowie.
Tak. Łatwo nas znaleźć, takie logo mamy słoneczko z żółtym kwadratem, już nawet się okazało, że jest trochę rozpoznawalne w Krakowie, więc zapraszam na ProjektThePresja na Facebooku.
A powiedz, co, co dalej? Są jakieś plany dalej? Oprócz depresji coś ma jeszcze powstawać w Twoim życiu biznesowo, czy, czy jak to wygląda?
Mhm. Mhm. E, to znaczy mi dalej towarzyszą trochę inwestycje w nieruchomości, e, więc to, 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 że nie jest to w pierwszej linii, to nie znaczy, że tego nie ma.
Mhm.
E, natomiast fundacja cała, czy fundacja z wyboru, to jest temat dużo szerszy niż tylko ProjektThePresja, bo my chcemy właśnie gromadzić takich zajawkowiczów jak my sami, którzy chcą robić, rozwiązywać jakieś problemy społeczne, czyli właśnie przyjdą i powiedzą, ktoś przyjdzie i powie na przykład, że no chciałby rozwiązać problem samotności wśród osób starszych.
Mhm, mhm.
I ma taki projekt, który się nazywa Plus Senior Plus, nie, może nie, Senior razem, prawda?
Mhm.
No i tworzy tą, tą koncepcję i my przyjmujemy go pod fundację i on robi projekt pod naszą fundacją, więc jakby też chcemy, żeby to było taki, taki mikroklimat, takie środowisko ludzi takich wrażliwych społecznie, którzy aktywnie i profesjonalnie chcą po prostu zmieniać świat tam, gdzie państwo po prostu tego nie robi, bo po to jest trzeci sektor, po to jest, po to jest, są organizacje pozarządowe.
Mhm. Jasne. E, wiesz, żyjemy teraz w czasach takich, w których rzeczywiście no, depresja to pewnie pojawia się coraz częściej to słowo, nawet jeśli nie jest to depresja, a jest to po prostu <laughs> presja właśnie, to, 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 to gdzieś, gdzieś to się przewija.
Mhm. Presja. Mhm.
E, Ty też wspomniałeś, że wy zaczynaliście jak gdyby w czasie gdzieś tam lockdownu tam, ale ten, pro, ten problem nie jest od momentu lockdownu, tylko on jest już od lat zapewne, tak?
Tak.
Więc teraz, nie wiem, ty jako specjalista w tej, w tej dziedzinie stwierdzasz, że rzeczywiście jest więcej przypadków teraz niż wcześniej?
Mhm. To znaczy, ja jakby nie określę się jako specjalisty w tej dziedzinie w rozumieniu takim książkowo-naukowym. Ja mogę określić jako specjalistę w dziedzinie gromadzenia ludzi wokół wspólnych projektów <laughs> i jakby gromadząc ludzi wokół projektu Depresja, czuję, że zapotrzebowanie jest przeolbrzymie.
Mhm.
Jakby nawet, nawet trudno to ubrać w słowa, bo od kiedy ja zacząłem promować projekt Depresja w mediach społecznościowych, odezwało się, odezwały się do mnie dziesiątki ludzi, moich znajomych też, którzy każdy z nich w jakimś sensie cierpi sobie w samotności albo cierpiał w samotności i ta, ten projekt Depresja dał im przestrzeń, żeby się z kimś podzielili tym problemem.
Mhm. Mhm.
To jest, to jest, to jest bardzo złe. To jest bardzo tak. złe, że nie mamy się z kim tym dzielić i że chodzimy do psychiatry, psychologa czy psychoterapeuty w tajemnicy.
Mhm, mhm. Wiesz, tutaj nazywając Cię specjalistą, to miałem na myśli to też, że jesteś wewnątrz tego jak gdyby całego procesu, tak?
To jest zapotrzebowanie olbrzymie i, i jest też, myślę, że lockdown też to zmienił.
Tak. Ale też chciałem właśnie zapytać, bo też jak gdyby któryś raz już w rozmowie podkreślał, że te za, zajęcia są bezpłatne, te szkolenia są bezpłatne, no ale fundacja e, potrzebuje środków na ten, więc skąd czerpiecie środki, czy tutaj, nie wiem, poszukujecie osób, które będą wspierały tutaj fundację, czy jak, jak tutaj rozwiązujecie te problemy?
Mhm. Tak. Tak. Mhm. To jesteśmy na etapie rozpisywania też projektów grantowych, rozpisywania projektów grantowych. Udało nam się pozyskać fajnych partnerów, którzy no, będą z nami próbowali, bo to nigdy nie wiadomo, czy się uda pozyskać te granty, ale będą z nami próbowali. Natomiast nasza strategia, i to jest właśnie, pokazuje, że to jest element taki z doświadczenia przedsiębiorstwa, przewiduje to, żeby, żeby pozyskać jak największą ilość darczyńców cyklicznych.
Mhm.
I mamy takich darczyńców, oni przelewają na fundację od pięciu do trzystu złotych w tej chwili co miesiąc.
Mhm, mhm.
To pozwala nam się budżetować, pozwala nam lepiej planować pracę i spodziewać się, że dzisiaj jest październik i nie to, że w listopadzie nie będzie wiadomo, tylko my będziemy mieli, czy mamy właściwie już e, beneficjentów pod opieką.
Mhm.
My nie możemy wycofać im wsparcia z dnia na dzień, bo na przykład terapia trwa półtora roku.
Mhm. Tak.
E, więc e, zachęcamy ludzi, którzy, e, którzy osoby, osoby indywidualne do tego, żeby wspierać nas takimi kwotami, które będą dla nich nieistotne. pięć złotych, dziesięć złotych, trzydzieści złotych, tyle przelewają ludzie i mówią, że jakby to nie zauważają i będą wspierać do końca świata. A firmy zachęcamy też ewentualnie do tego, żeby współpracowały z nami. To e, mogą być kwoty podobne, tam trochę wyższe na przykład. E, natomiast my w zamian też oferujemy po prostu też wsparcie wizerunkowe, bo mówimy o tym.
Mhm. Wiesz, zanim zadam to najważniejsze pytanie dzisiaj podczas tego wywiadu, to jeszcze jedno chciałem jak gdyby wcześniej, ponieważ e, tak praca nad sobą, tak, no to czasami jak ktoś nie widzi efektów, no to, to się mówi, że to tak jakby kupił karnet na siłownię, a nie ćwiczył, nie chodził, tak, więc ten, więc, ale, ale miał ten karnet.
Mhm. Tak.
Więc jak to jest w przypadku właśnie pracy nad sobą, ale właśnie od strony tej właśnie presji, depresji, tak, czy te zmiany w przypadku to jest, jest w stanie taki wasz podopieczny, że tak go nazwę, zobaczyć szybko, czy to są jak gdyby również procesy, które jednak mogą trwać latami?
Mhm. Mhm. To, to, to zależy od konkretnej osoby, natomiast pierwsze, pierwsze takie poczucie, taką ulgę można szybko poczuć na psychoterapii, a potem po prostu ta praca może trwać rzeczywiście dłużej, ale ta praca na przykład bardzo często to się nazywa interwencyjna, ta pierwsza, która pomaga wyjść z tego dołka, no to ona może trwać po prostu kilka spotkań.
Mhm. Mhm, mhm.
Mhm.
Okej, no to super. No to jak gdyby jest światełko w tunelu, ale też na naszym kanale tutaj jak gdyby mówimy trochę o kowid zie, o radach dla biznesu, a ty mówiąc poza fundacją, która również jest biznesem i pomaga wielu osobom, to też działałeś biznesowo, jesteś przedsiębiorcą, tak naprawdę wspomniałeś tutaj właśnie o rynku nieruchomości, więc jakie by były, jesteśmy w kryzysie, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
Więc wszyscy wiemy, że biznes system naczyń powiązanych, więc niektórzy cierpią bardziej, niektórzy mniej, a niektórzy odczują to w niedalekiej przyszłości.
Tak.
I co według Ciebie właśnie powinien robić współczesny przedsiębiorca w tym kowid zie? Co on powinien, jak on powinien działać, żeby, żeby te skutki kryzysu były jak najmniejsze?
Hmm. Mhm. Ja chyba właściwie jestem trochę zobowiązany odpowiedzieć na to pytanie trochę w związku z projektem ThePresja, czyli zadbać o siebie też i o swój dobrostan i to swoje, bo spotkałem się z takimi przedsiębiorcami, bardzo dużo wszyscy rozmawialiśmy przez telefon na początku lockdownu, nie można było się spotykać, więc te telefony kilka razy dziennie rozmawialiśmy, to bardzo wielu ludzi mówiło, martwię się o swój biznes, o moich klientów, o moich pracowników.
Mhm. Mhm.
To jest ważne i ja na przykład bardzo to cenię, że są tacy przedsiębiorcy, którzy pokazali w trakcie pandemii, że są ważni też ludzie dla nich tak humanistycznie, nie tylko zyski, że utrzymali na przykład swoich pracowników, ale żeby zadbali też o siebie, bo też już słyszałem o takich sytuacjach, że ktoś utrzymał zespół, utrzymał działanie firmy, ale sam zapłacił za to bardzo dużą cenę taką, jeżeli chodzi o samopoczucie i właśnie jak pojawiły się problemy, nie wiem, czy właśnie alkoholowe, czy, czy jakieś takie z samopoczuciem, z nastrojem.
Mhm.
No nie, o siebie trzeba zadbać w pierwszej kolejności.
Mhm, jasne. No właśnie, no to w takiej rady właśnie e, być może i nasi widzowie oczekiwali, czyli zadbajmy o siebie.
Jeszcze, jeszcze powiem tylko słuchać też siebie, swojego organizmu. Nasz organizm jest taki, że, że nam mówi, jak nas coś boli, zaczyna boleć na przykład e, tak chronicznie, no to to są też e, tak zwane objawy somatyczne, czyli gdzieś to, co się dzieje w naszej głowie, wychodzi na przykład w bólach tutaj ramion, czy w, prawda, z tyłu głowy, takie, no trzeba słuchać swojego organizmu.
Mhm. Jasne. I, a więcej, moi drodzy Państwo, na warsztatach <laughs> Wojciecha.
Na warsztatach.
Wojtku, dziękuję Ci bardzo, że do nas przyszedłeś, ale to jeszcze nie koniec naszego spotkania, dlatego że e, po pierwsze jest tutaj pytanie, które proszę, abyś wylosował jedno.
Dzięki, Bartek. Mhm.
Proszę Cię bardzo.
To może tak jest z dołu.
Z dołu. Pokaż, co tam wylosowałeś. O, powiem szczerze, ten, że jak odpowiesz na pewno zgodnie z fundacją, bo co byś zrobił, jakbyś dowiedział się, że odziedziczyłeś właśnie spadek w wysokości trzydziestu milionów dolarów?
trzydzieści milionów dolarów. Hmm. Na pewno zrealizowałbym wszystkie plany fundacji, bo nie, nie planowałem, jakby na, nawet nie wiem, czy myślałem o takim budżecie kiedykolwiek, czyli na pewno każdy w Polsce dowiedziałby się o depresji. Już nigdy nikomu, nikt by nie powiedział weź się w garść, co, co właśnie się zdarza i z czym walczymy.
Mhm, mhm.
I myślę, że myślę, że kupiłbym ziemię, ma, mały taki, ma, mały, małą tako, takie pole, można powiedzieć, z jakimś może sadem i taki bardzo mały domek tam zbudował. <laughs>
No to oczywiście tego życzymy, bo myślę, że to są to, to, to co mówisz na temat fundacji, więc my trzymam kciuki, żeby znalazły się darczyńcy, czy ofiarodawcy, czy beneficjenci, tak jak ich też nazywałeś, aby, aby program się rozwijał i aby, aby cały czas mogły te warsztaty funkcjonować.
Dzięki. Tak.
No a to prywatne marzenie myślę, że też jak gdyby jesteś w stanie zrealizować, więc za to również trzymam kciuki. Wojtku, nasz kanał pokazuje Wasze historie. No dzisiaj pokazuje kolejną ciekawą historię, która, która po prostu e, się wydarza, tak?
Bardzo mi miło.
I, i nawet mówiąc, ma ciąg dalszy, czyli ma plany dalej. I, i, ale Ty być może wskażesz kolejnego przedsiębiorcę bądź osobę, która równie ma ciekawą historię jak Ty, aby nasz kanał po prostu mógł mieć ciągłość.
Tak, mam pomysły już nawet.
Proszę Cię, w takim razie śmiało, tak, Ty nominuj.
<laughs> A to ja mam nominować, tak? O, e, to ja bym chciał nominować e, Marcina Schoena i jego projekt PayRate, który jest niezwykle ciekawą, też trochę tu covidowo potrzebną działalnością.
<laughs> Mhm. Jasne. W takim razie, Marcinie, będziemy chcieli zaprosić Ciebie tutaj do siebie, no i oczywiście posłuchać Twojej e, historii. Dzięki, e, Wojtku, za dzisiaj.
Dzięki ślicznie.
E, no, trzymamy kciuki na, na przyszłość e, i mam nadzieję, że ten, że jeśli pojawią się pytania, to będą jak gdyby pod naszymi komentarzami, że, że, że będą, będą po prostu otrzymają odpowiedź.
Z przyjemnością odpowiem, jeżeli.
Dzięki jeszcze raz.
Dziękuję.
E, trzymam kciuki. Państwu również dziękuję za dzisiaj. No i zapraszam na kolejny odcinek, w którym pokażemy kolejną ciekawą historię. A wszystkie pytania do Wojtka piszcie w komentarzu. Wojtek na pewno odpowie. Do zobaczenia. Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na w w w kropka getstamper kropka com.